Słoneczko wychodzi, a na scenie powitamy zespół tańca współczesnego Arabeska, zespół, który pracuje pod kierunkiem pani Agnieszki Kępki w Młodzieżowym Domu Kultury pod Akacją przy ulicy Grodzkiej jedenaście. Są to cztery grupy taneczne, od najmłodszych po grupę młodzieżową. W swoich układach Arabeska wykorzystuje głównie techniki tańca współczesnego. Ulubioną formą zespołu jest miniatura i inscenizacja taneczna. Arabeska bierze również udział w licznych konkursach, przeglądach tanecznych, no i odnosząc w tym roku znaczące sukcesy. Z ostatnich doniesień i ostatnich osiągnięć to tytuł laureata w spotkaniach tanecznych Mars Dance, dwie trzecie równorzędne nagrody w Wojewódzkim Festiwalu Współczesnych Form Tanecznych, wyróżnienie dla grupy młodzieżowej w konkursowym przeglądzie zespołów amatorskich tanecznych. Tych sukcesów jeszcze jest więcej, ale wszak nie o sukcesy tu chodzi, ale o samą radość z tańca, z rozwijania swoich pasji i zainteresowań. Jako pierwsza przed Państwem zaprezentuje się grupa najmłodsza Arabeski w układzie Pszczółki.